Pani Basia pracowała 40 lat w bibliotece. Gdy nadszedł czas przejścia na emeryturę, mieszkańcy gminy Skarbimierz postanowili godnie ją pożegnać.
Ja kocham książki, zawsze je będę kochać i jak wchodzę do biblioteki, to dla mnie to jest jak świątynia. No to trudno, już po tylu latach pracy to zresztą książki zawsze traktowałam jakieś coś wyjątkowego i sama się czułam przez to też coś wyjątkowego, ale godzę się z tym, że muszę odejść, <laughs> bo niestety przychodzi czas, że trzeba odejść. A jak podsumowuję swoją pracę, pracowało mi się świetnie. Spotkałam dużo ciekawych ludzi.
Podczas imprezy świętowaliśmy także Dzień Książki i Pluszowego Misia. Takie dni przypominają ludziom o miejscu, jakim jest biblioteka.
Mało ludzi czyta książki. W województwie opolskim takie dane podawał dyrektor Biblioteki Wojewódzkiej, szczególnie na terenach wiejskich czyta 0,7 książki człowiek.
To jest w dzisiejszych czasach bardzo trudne nakłonić czytelnika do czytania i widzimy to, że czytelników jest po prostu coraz mniej. A niesłusznie, dlatego że biblioteka naprawdę wychodzi z otwartymi rękoma do czytelników, kupujemy nowe książki, staramy się, żeby pomieszczenia były jak najbardziej przytulne.
To jednak wciąż za mało, gdy problem tkwi w rodzicach, którzy od najmłodszych lat powinni zaszczepić w dziecku chęć do czytania. Postanowiliśmy więc zapytać rodziców, czy czytają swoim dzieciom.
Oczywiście, że tak, od kiedy się tylko urodził.
No tak pod wieczór czytamy razem z żoną. Ogólnie to takie bajeczki jakieś właśnie, nie wiem, związane zazwyczaj z literkami jakimiś, z cyferkami. No, oni chłopaki dopiero się uczą, nie? Tak więc, że wciągamy ich w naukę.
Codziennie, o zwierzątkach, czy na dobranoc to tak rzadziej. No sam mnie zachęca do tego, żeby właśnie bierze książeczkę i właśnie razem czytamy. Albo jeszcze z siostrzyczką.
Przy czytaniu odpoczywamy, a o poświęconym czasie nie możemy powiedzieć, że był zmarnowany.
Czytanie książki daje nam to, że możemy wgłębić się w świat, który tak naprawdę nie istnieje. Książki dają nam to, że my możemy po prostu marzyć o tym, żeby stać się wróżką czy koleżanką Harry'ego Pottera chociażby.
Pobudza wyobraźnię, dziecko zaczyna szybciej mówić, ma większy zasób słownictwa. Nie wiem, no lepiej się rozwija, po prostu chyba sprawia, że życie jest przyjemniejsze.
Dobrą zabawę, można się dużo dowiedzieć, co się kiedyś działo, jak się mieszkało kiedyś. No i po prostu książki są fajne.
A więc czytajmy, bo jak mówił Demokryt, książki są lekarstwem dla umysłu.